Powiedz, Wojtek, na ile to zwycięstwo przybliża nas do ekstraklasy?
Mały kroczek zrobiliśmy, uważam. Jeszcze dwa mecze, także zaczniemy po tych dwóch meczach. Wierzymy bardzo.
Czyli jeszcze nie ma żadnego hura optymizmu, nie patrzymy.
Nie, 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 spokojnie podchodzimy, przygotujemy się teraz do meczu z Flotą.
No, trzeba to klepnąć jeszcze, jest sobota, szybko mecz, później jeszcze mamy tydzień do Bytomia. No trzeba po prostu, fajny, fajny finish mamy teraz, trzeba dać dwie kropki nad i postawić. No i fajnie, bo sprzyjająca sytuacja, bo wszystko w naszych nogach, głowach.
No na pewno zrobiliśmy milowy krok do kierunku ekstraklasy, także teraz pełna koncentracja i poprawić to w sobotę i myślę, że dzisiaj jeszcze nie wiadomo, jak wyniki się ułożą, ale my patrzymy na siebie, my gramy, powiedzieliśmy, że będziemy wszystko wygrywać do końca i na razie to nam wychodzi.
Mamy dwa mecze teraz, musimy je wygrać i wtedy na pewno będziemy w Ekstraklasie.
Bądźmy dobrej myśli.